Michał mówił, że jeżeli zaprzeczymy wolnej woli, to nie jest możliwe zbudowanie takiego systemu prawnego, czy zniszczymy ten system prawny, który jest, że nie jest możliwy taki system prawny, który byłby pozbawiony winy, odpowiedzialności i tak dalej. To jest oczywiście nieprawda. Taki system prawny został wymyślony już 200 lat temu. Autorem tego systemu jest Jeremy Bentham. Dla zainteresowanych książka się nazywa Wprowadzenie do zasad moralności i prawodawstwa. Utylitarystyczny system prawny obywa się całkowicie bez wolnej woli człowieka, opiera się na XVIII-wiecznym oświeceniowym mechanicyzmie w ujęciu człowieka. Nie ma tam żadnej potrzeby dla wolnej woli człowieka, a jeśli chodzi o karę i przestępstwo i karę, działa sobie bardzo dobrze. Również etyka utylitarystyczna obywa się bez motywów, bez odpowiedzialności i tak dalej. Czy to jest system słuszny i najlepszy? Ja nie wiem, ale nie tego dotyczył argument Michała, że to jest słuszny i najlepszy system. Argument Michała dotyczył tego, że się nie da. Otóż nieprawda, da się i to bardzo dobrze, bardzo dobrze funkcjonuje.